Najnowsza aktualizacja jeden dwadzieścia trzy dwa do Dying Light dwa przynosi szereg poprawek głównie w zakresie jakości gry, stabilności oraz wyglądu. Zawiera między innymi poprawki pogody, zmniejszono częstotliwość burz, deszczu i nadmiernego zachmurzenia w ciągu dnia. Zwiększono szanse na przejrzyste i klimatyczne chmury lepiej dopasowane do tonu scen. Następnie poprawki błędów. Usunięto nienaturalny połysk na paralotni Balatro, czyli najnowszym skinie do paralotni. Naprawiono błąd z niewłaściwym wyświetlaniem broni podczas zadania Aitor, naprawiono różne awarie gry, naprawiono możliwość wyjścia poza mapę z windy Tower Ride, naprawiono problem z poziomowaniem Space Joker Balatro, usunięto zawieszanie się gry po zmianie ustawień wideo, naprawiono przypisanie przycisku Y dwukrotnie w zakładce z modami, naprawiono brak wyświetlania modyfikatorów rozgrywki podczas Tower Ride, usunięto błędy i problemy z tłumaczeniami, naprawiono błąd z solą, która nie opierała się prawidłowo o stół w Tower Ride Hub oraz naprawiono widoczność opcji Dropout i Find Games w menu solo. Głównie aktualizacja ta skupia się na poprawieniu komfortu gry, stabilności oraz eliminacji irytujących bugów. Dodatkowo Dying Light Retouched wprowadził hotfixa, w którym naprawił czarne samochody oraz problem z niektórymi teksturami ścian. Warto zaktualizować grę, żeby zobaczyć poprawki u siebie. Dzięki wielkie za oglądanie filmu i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.